Siemanko, cześć, witajcie. Dostaję dużo zapytań, jak połączyłem glebogryzarkę z ciągniczkiem przez wałek kardana i tutaj Wam odpowiem tak. Kupiłem oryginalny adapter na wałek W O M, to jest na koło pasowe i zrobiłem taką przejściówkę na wałek W O M. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Nie może mi złapać ostrości, ale mniej więcej kupiłem coś takiego. Taki wałeczek. Rozcięty został na pół i zostało wytoczone na wałek. Tutaj prawdopodobnie średnica dziewiętnaście milimetrów na klin. No i taki zaprzyjaźniony tokarz mi to po prostu zrobił. To jest tutaj oryginalnie w wałku, tutaj w adapterze jest mm, gwint M osiem i tu po prostu jest zrobiona śrubka kontrująca, żeby po prostu to wszystko się trzymało kupy. No i tak samo jest z drugiej strony na glebogryzarce, jest dokładnie to samo, czyli adapter W O M na koło pasowe, do tego jest wałek W O M, tak jak w ciągniku, no i po prostu wałek kardana. Jest do, do, dokupiony, do, zrobiony po swojemu, po prostu zrobiony był na, od części, no na części pierwsze był kupiony i po prostu był poskładany po swojemu, bo docelowo nie ma takich yy, krótkich wałków, więc zrobiłem sobie go sam. Profil jest taka, taka łezka, profil w profil wchodzi i to po prostu jest, musi być jak gdyby no na teleskopie, bo wiadomo, czym się zagłębia bardziej glebogryzarka, tym bardziej to tutaj sobie wychodzi, więc nie może być na sztywno. Wydaje mi się, że tyle. Jakby ktoś miał jakieś pytania, no to piszcie w komentarzach. Będziemy działać dalej. Dzięki, cześć.